Kilka dni temu, bo 28 lutego w siedzibie KNF odbyło się seminarium Ryzyko i regulacje w sektorze bankowym organizowane przez Europejski Kongres Finansowy. Tegoroczna edycja odbyła się pod hasłem Kryptoaktywa szturmują świat finansów. Podczas wydarzenia poruszono dwie kluczowe kwestie, które są dla nas szczególnie istotne. Po pierwsze, KNF wycofał się z zakazu pożyczek w kryptowalutach.
I tutaj chciałbym podkreślić, że przeprowadziliśmy bardzo szerokie konsultacje w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. Otrzymaliśmy w sumie ponad 700 stron uwag, w tym również wiele cennych o charakterze praktycznym, po prostu o rzeczach, o których nie mamy dotychczas wiedzy, nie mieliśmy wiedzy, ponieważ to jest mniej znany rynek zarówno dla legislatora, czy dla Ministerstwa Finansów, jak i dla nadzorujących rynek. Część uwag uwzględniliśmy, zrezygnowaliśmy z różnych rozwiązań, które budziły w ostatnim czasie sporo emocji, jak na przykład zakaz udzielania pożyczek w kryptoaktywach. Z pewnością staraliśmy się uniknąć tego, co się nazywa gold plating.
Z naszej perspektywy jest to ogromny sukces. Od początku alarmowaliśmy o problemie zakazu pożyczek w krypto i jako pierwsi zwróciliśmy uwagę na konieczność wprowadzenia tego zapisu do ustawy. Skierowaliśmy w tej sprawie oficjalne pisma i aktywnie zachęcaliśmy naszych klientów do interwencji w ministerstwie. Dziś możemy powiedzieć wprost, udało nam się osiągnąć nasz cel. Po drugie, zmieniono okres przejściowy dla VASP-ów i casp-ów.
Odstąpiono od zakazu pożyczek w kryptoaktywach, to było na wniosek KNF-u. Okres przejściowy dla VASP-ów i casp-ów został zmodyfikowany, zastępując datę dzienną 30 czerwca datą elastyczną, to znaczy 4 miesiące od wejścia w życie, pozostawiając możliwość złożenia kompletu dokumentów. W sumie okres przejściowy dla dostawców spełniających wymogi formalne może wynieść nawet 9 miesięcy. Obowiązki w zakresie planów naprawy i planów wykupu zostały zmodyfikowane, by wykluczyć nakładanie nadmiernych regulacji względem podmiotów rynkowych.
W czasie panelu dyskusyjnego prowadzący Robert Stanilewicz zapytał uczestników, czy należałoby zakazać kryptoaktywów. Każdy z nich zgodnie odpowiedział przecząco. Natomiast zastępca przewodniczącego KNF Marcin Mikołajczyk również powielił zdanie swoich przedmówców, jednak poddał on w wątpliwość kwestię związaną z koniecznością regulacji rynku. Zobaczcie sami.
Odpowiedział tak, czy zakazać? Nie, ale czy warto było regulować? Tu bym się zastanowił. No jesteśmy trochę na innym etapie już rozwoju. Mamy rozporządzenie mica. Za chwilkę no, będziemy mieli nasze tutaj jakby doprecyzowanie lokalne. No i tu się warto było pewnie zastanowić wcześniej, czy otwieranie tych drzwi ma swoją wartość. I taki komentarz może dodatkowy, no jak pierwszy raz usłyszałem rozporządzenie mica, no mi się skojarzyło z takim minerałem, który jest używany w przemyśle kosmetycznym i odpowiada za to, żeby nadać tym kosmetykom błysk. No i my chyba właśnie teraz daliśmy ten błysk i taką iskrę do do rozwoju kryptoaktywów, do pewnej legitymizacji tego całego obszaru. No i to już jest faktem, więc zakazać nie i nigdy bym nie był zwolennikiem takiego działania, natomiast w tym obszarze regulacyjnym, no nie wiem, czy poszliśmy we właściwym kierunku, no ewentualnie mogę też tam uzasadniać. Dziękuję.
Z ciekawostek przedstawiciel Business Insider Polska wskazał, iż Bitcoin wciąż nabiera na znaczeniu na rynku finansowym, gdyż w ostatnim czasie prokuratura przyjęła poręczenie majątkowe właśnie w Bitcoinie. Natomiast reprezentantka banku PKO SA podaje, że obecnie więcej klientów jest na rynku krypto niż na rynku finansowym.
Ja może zacznę jednak od tego, kim jest ten nasz klient, też z punktu widzenia banków, bo to jest dla nas, dla banków komercyjnych też istotna informacja. Prezes Marciniak na wcześniejszym panelu wskazał, że według różnych źródeł około 3 milionów Polaków faktycznie już miało do czynienia z krypto, zainwestowało w krypto i faktycznie kilka niezależnych badań takie ilości podaje, przy tym, że faktycznie mniej osób w tej chwili, około 2 milionów rachunków maklerskich, także można śmiało powiedzieć, że więcej klientów jest w tej chwili na rynku krypto niż na rynku finansowym, no nie patrząc na fundusze, które tam nie są wliczane.
Seminarium przyniosło kluczowe zmiany. Zniesienie zakazu pożyczek w krypto i wydłużenie okresu przejściowego dla VASP-ów i casp-ów to nasz wspólny sukces pokazujący, że dialog z regulatorami ma realny wpływ. Dziękujemy bardzo za wsparcie.